Niniejszy film omawia sposób przeprowadzenia operacji odinstalowania konkretnej aktualizacji systemu Windows, na przykład aktualizacji związanej z systemem zabezpieczeń. Jeżeli otrzymacie Państwo informację z serwisu, że z jakichś przyczyn konkretna aktualizacja musi zostać odinstalowana, <clears throat> w takiej sytuacji najlepiej jest w poleceniu wyszukiwania wpisać na przykład ustawienia aktualizacji. <clears throat> Możemy również wyświetlić historię aktualizacji. W takiej sytuacji system wyświetli okienko, w którym będziemy widzieli, jakie aktualizacje ostatnio w naszym systemie zostały zainstalowane. I jeżeli wiemy, jaki konkretny numer naszej aktualizacji ma zostać odinstalowany, idziemy tutaj w funkcję odinstaluj aktualizację i następnie <clears throat> wyszukujemy tę aktualizację, która z jakichś przyczyn miałaby zostać odinstalowana i po kliknięciu prawym przyciskiem myszki wykonujemy operację odinstaluj. Wyżej wymienione operacje najlepiej jest przeprowadzać, będąc zalogowanym na komputerze jako administrator z uprawnieniami administratora lokalnego i na ustawieniach administratora lokalnego operację należy wykonać. W przypadku pytań polecamy sieć internet, wyszukać odpowiednie hasło lub w przypadku konkretnej aktualizacji można zawsze zwrócić się o poradę do działu C A D C A M firmy TRUMPF Polska tops małpa p l kropka trumpf kropka com. Dziękuję.